Dzień dobry, Maja Lubomańska, kierownik marketingu i public relations w hotelu Dwór Oliwski. Zapraszamy do hotelu Dwór Oliwski, modnego miejsca w Trójmieście. Znajdujemy się w Gdańsku Oliwie na terenie Trójmiejskiego Parku Krajobrazowego w pięciogwiazdkowym hotelu Dwór Oliwski. W hotelu znajduje się 70 pokoi, w tym dwa luksusowe apartamenty, stylowe spa z basenem i restauracja z zabytkową winiarnią, której historia sięga XVII wieku. Hotel otoczony jest urzekającym ogrodem. Latem istnieje możliwość delektowania się posiłkiem na tarasie. Zapraszamy do hotelu Dwór Oliwski, modnego miejsca w Trójmieście.